Jest tu też bardzo dużo ludzi, to na początku też powiemy.
No.
Oliwka napisała do nas, bo ostatnio nam streama wyjebała, jak o tym mówiliśmy.
Ta.
Oliwka napisała do nas 3 dni temu, do mnie i do Michała, że Disa nie będzie.
Ta. Ta.
Nie będzie Disa Oliwki Brazil na Multiego. Będzie tylko jakaś odpowiedź, ale
Będzie inaczej. Wiemy, że będzie odpowiedź w numerze Oliwki Brazil na jakieś tam zarzuty Multiego, które wypowiedział na streamie. Mieliśmy robić live stream IRL ze Słupska, ale z racji, że to jest backstage i chodzenie tam z kamerą, to niektórym się nie podobało.
takie krzywe to jest.
Tutaj chodzi też o organizację i tak dalej, że to jest takie coś, co...
A czy organizatorzy by tam nie mieli raczej problemu, ale ogólnie wiesz, tam jest dużo mnóstwo innych ludzi.
Mhm.
I wiesz, tak jakby
Tak. I po prostu nie wyszło to. Mamy jakiś vlog nagrany z tego, więc może na następnych aferkach jutrzejszych wam pokażemy, co tam jest, bo to też nasz montażysta musi wyciąć te najlepsze sceny i tak dalej. Ale generalnie doszło do konfrontacji Multiego ze Smolastym.
nie z Oliwką, ze Smolasty.
Ze Smolastym, no i z producentem i rozmawiali tam trochę, no ale generalnie to była taka za szybko i zbyt chaotycznie to wszystko wyglądało, tam też Bandura się wciął w to, no było generalnie tam kurwa,
I z producentem chyba? Generalnie to było śmieszne w sumie.
było, no dla kogo i dla kogo i dla kogo, nie? Ale patrząc na to obiektywnie, no to coś tam powyjaśniali, ale też nie do końca i kurwa
To, no wiesz, to nie była taka rozmowa, że tak jak my sobie teraz siadamy i sobie możemy pierdolić o tym i o tym i o tym.
ta.
Tylko wiesz, tam Smoła miał do zagrania koncert, Multi chciał lecieć i na szybko tak jak wymieniali ze sobą argumenty, nie wiem, w przeciągu może 10 minut maksymalnie i w te 10 minut tak naprawdę to chuja wyjaśnisz, nie?
Ta, ja chciałem
Było powiedziane, jo, to źle, ja wiem, ale to też źle i w sumie to tak
no, no, generalnie było powiedziane, że tam jest 70%, 70 do 30 dla Multiego, tak jakby. Nie wiem, czy to Smoła powiedział, czy ten producent od Smoły, że i ona na te 30% odpowie w traku. No i zobaczymy. No mi się wydaje ogólnie, że Multi... To sobie zapytacie Multiego na streamie, bo on wam o tym powie, ale mi się wydaje, że Multi tak nie zamknął tej sprawy, nie? Że
to nie jest finished.
to nie jest taki jakby koniec, to tak jakby cały czas trwa po prostu i tyle, nie? Leosia, Bogu chyba, dzięki.
Jungle Girl.
Obczaj kanał Marecki.